Bo nie nas rozkuć.
Aha, to macie.
O, czekaj, tutaj cię przywiążę.
O, panie Pało, panie Pało.
Przywiążę cię tutaj.
Okej. Kają!
O kurwa!
Pomocy! Pomocy!
Ja jebany, ja jebany.
Ja.
Help me, help me.
Ej, a- auto, zostaw mi auto.
Siadaj.
A, dobra.
Dave, Dave, Dave.
Kurwa, zamknięte.
Co?
Ej, chłopaki!
Weź mnie odkuj. Odkuj mnie, Dave.
E,
Jaka, jakaś miła duszyczka mnie roz, rozkuje.
Ej, no co tu się dzieje? Dawaj Rasia, dawaj Rasia.
Leży na glebie. Leżą wszyscy na glebie, dobra, jesteśmy gotowi, panowie. Jesteśmy bezpieczni.
ta, tamten z góry jest wolny?
Ta, leży.
Odkujcie mnie, odkujcie mnie, panowie. Dam wam kasę, dam wam kasę.
Leżę na glebie jest.
Czekaj. Nie wiem, podnoszę to.
Weźcie mnie, odkujcie, ja, ja wam dam kasę za to.
Dobra, kurwa, trzeba tego.
Dankę.